Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. Możesz to też traktować jako czytanie tygodniowe. Jest to czytanie dla Strzelca. Sprawdzę w nim, jaka energia Cię prowadzi, jakie są dla Ciebie wskazówki anielskie. Będą wiadomości o zdrowiu fizycznym, emocjonalnym, energetycznym. Będą też wiadomości na temat Twojej sytuacji finansowej, zawodowej. Sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, a na końcu będą też afirmacje, słowa mocy, w których często są ukryte jeszcze dodatkowe wskazówki, także warto zostać do końca, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, ta wiadomość trafia do Ciebie wtedy, kiedy jej potrzebujesz. Jest to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A teraz proszę o wskazówki dla Strzelca na następne 7 dni, od kiedy to oglądasz. Jaka energia Cię prowadzi? O, jest. I zobaczmy. Jest to Królowa Cienia. Pozyskiwanie wiedzy, niepewności, manipulacja. No tutaj jakieś sprawy związane z Twoim wewnętrznym cieniem również mogą być ważne, istotne. Coś tutaj będzie się działo a propos tego, co może zamanifestować w Twoim życiu jakąś sytuację, w której i teraz albo trzeba będzie zdobyć wiedzę, żeby tutaj popracować ze swoim cieniem, zintegrować go, bo to nie o to chodzi, żeby się go pozbyć, nie można się, znaczy nie, można próbować pozbyć się połowy siebie, ale skutki <laughs> mogą być straszne. Także tutaj chodzi o akceptację. Może chodzić też o zdobywanie jakiejś wiedzy w trudnej sytuacji, której się nie spodziewałeś, nie spodziewałaś. Ta karta mówi też o tym, że jakieś Twoje niepewności, lęki, kompleksy mogą właśnie wyjść na wierzch do przepracowania i uzdrowienia. A z kolei niektórzy mogą doświadczyć manipulacji ze strony jakichś osób po to, żeby postawić granice. A czuję też jeszcze jedną wiadomość. Jeśli masz tendencję do kontrolowania innych, do drygowania nimi, bo no, masz dobre intencje, chcesz pomóc, no to inni mogą ten nacisk jednak odczuć jako próbę manipulacji. Także też warto się zastanowić nad tym, czy warto brać aż tyle odpowiedzialności za życie innych ludzi.
Takie tutaj głębokie tematy na te następnych 7 dni dla Strzelca. Zobaczmy teraz Twoje przesłanie na temat zdrowia fizycznego, psychicznego, emocjonalnego, energetycznego. Tutaj też są często wskazówki na temat zdrowia relacji, bo Archanioł Rafael jest siłą wspierającą połączoną z czakrą serca. Pamiętaj, to jest odczyt energii, to są wskazówki, to nie jest porada medyczna i takiej porady nigdy nie zastąpi. O, nie, niejasne energie, proszę, aha, mamy. Tak, tu się wysuwa karta spod spodu. O, i jeszcze jedna. No tutaj w tej serii filmów bardzo Archanioł Rafael u wielu znaków zodiaku skupia się na tym, by jeść zdrowe jedzenie, organiczne, jeśli możesz. No wiadomo, te organiczne, te naklejki, stemple, tak, to nie wszystkie świadczą o jakości niestety, ale nie wchodźmy w to. Bardziej tutaj chodzi o to, żebyś zadbał, zadbała o to, co jesz, żeby było to zdrowe, żeby było to jedzenie wysokowibracyjne, takie, które Cię wspiera i żeby nie zapominać o jedzeniu. Jakoś tak poczułam, że ktoś potrzebuje to usłyszeć. Medytacja, no właśnie, tutaj, zwłaszcza przy tej pracy z wewnętrznym cieniem, niezbędna będzie medytacja. Mam taką medytację na moim kanale, gdzie w bezpieczny sposób możesz pracować ze swoim cieniem, zintegrować go. Jeśli Cię to interesuje, to po tym czytaniu będzie można do niej przejść, także zostań do końca. I teraz kolejna wskazówka dla Ciebie, światło słoneczne. Piękne to jest, kochani. Z jednej strony królowa cienia, z drugiej strony światło słoneczne. To jest znak od Archanioła Rafaela, że uda Ci się uzdrowić relację z Twoim cieniem. No, jeżeli już nad tym pracujesz, to jest to możliwe w te 7 dni. No ale jeśli dopiero zaczynasz, to jest to wskazówka, zachęta do tego, że wyjdzie dla Ciebie słońce, Twój cień nie będzie Tobą manipulował, bo jak mamy złą relację z naszym cieniem, no to on nami manipuluje i czasem robimy rzeczy, których potem żałujemy. Więc tutaj wyjdzie słońce dla Ciebie w takich tematach, a tak zdrowotnie to potrzebujesz przebywać na zewnątrz, na słońcu. Jeśli masz taką możliwość, to to jest bardzo dobry tydzień na wyjazd, na urlop do jakiegoś słonecznego miejsca. Jeśli nie możesz wyjechać przez te następne 7 dni, to warto to zaplanować na najbliższą przyszłość.
I medytację w słońcu jeszcze usłyszałam takie zdanie, że na zewnątrz będą bardzo pomocne, żeby przynieść światło do Twojej energii. Ok, to teraz wskazówki od aniołów obfitości na tematy finansowe. Tutaj często też są wskazówki a propos tego, jak połączyć się z energią obfitości, jak możesz to robić. Czy jeszcze jakieś karty tu? O, tu z tyłu jeszcze takie dwie karty mi tańczą, także to to. Pozytywność, wiara i optymizm. Czyli dla wielu ta praca z cieniem będzie dotyczyła też tematów pieniędzy i obfitości, bo wszechświat Cię zaprasza do tego, żeby pozytywnie afirmować w tych tematach. Możliwe, że wielu z Was ma tendencję do czarnych myśli a propos pieniędzy, finansów. I tutaj na to takie remedium aniołowie obfitości proponują, no bo to, co wysyłasz do wszechświata, taką energię, to ją z powrotem dostajesz, a ty nie wysyłasz życzeniowo tego, co ty chcesz, żeby było, tylko wysyłasz to, czym jesteś. To jest bardzo istotne. Kolejna karta. Bóg, Wszechświat jest Twoim źródłem. No właśnie, te pozytywne afirmacje w połączeniu ze zrozumieniem, że obfitości dla wszystkich starczy. To, że nie starczy, to jest iluzja tego wymiaru. W energii obfitości zawsze dla wszystkich starczy i wszechświat Cię poprowadzi ku dobremu rozwiązaniu, jeżeli są jakieś trudności, tylko pozytywność, wiara i optymizm Cię do tego prowadzą, nie czarne myśli. Kolejna karta. Jest dla Ciebie bezpieczne, by otrzymywać. No właśnie, tutaj wielu z Was ma w swoim cieniu taki program, że wszystko trzeba zdobyć samemu, zarobić, że otrzymywanie darów od wszechświata, czy ludzi, czy losu, a że to jest oszukiwanie, niektórzy tak mają nawet. Niektórzy boją się przyjmować, bo potem nie będą mogli się odpłacić, też tak czuję, bo to nie tylko chodzi o przyjmowanie pieniędzy, chodzi o przyjmowanie pomocy, wskazówek i tak dalej. Także pozwól sobie przyjąć to, co wszechświat chce Ci dać, a jak? No właśnie poprzez integrację swojego wewnętrznego cienia, bo te energie, które tam się kotłują i nie są zintegrowane, mogą tutaj coś blokować również w temacie obfitości i otrzymywania. I kolejna karta, skup się na swoich priorytetach. No właśnie, to co mówiłam już na początku, że niektórzy biorą zbytnią odpowiedzialność za życie innych. Skup się na sobie, skup się na swoich priorytetach, na tym, co jest ważne dla ciebie. Poukładaj to sobie, nie możesz robić wszystkiego.
Strzelec jest znakiem ognia, bardzo obrotnym, że tak powiem, i chce robić czasem wszystko sam, sama, ale tutaj wszechświat mówi, no deleguj zadania, a ty skup się na swoich najważniejszych priorytetach. I jednym z tych priorytetów powinna być integracja wewnętrznego cienia, chociaż czuję, że niektórzy będą od tego uciekać. No, ego nie lubi transformacji, nie lubi, jak się zmienia nasza energia, bo to prowadzi potem do zmian w rzeczywistości fizycznej, więc ego będzie autosabotować, ale nie warto się temu dać. Dobrze. I jeszcze takie zdanie: nie pozwól, by obowiązki innych przytłoczyły ciebie i nie pozwoliły ci na robienie twoich ważnych rzeczy. Dobrze, teraz jeszcze numer anielski dla ciebie na te 7 dni. Co jeszcze chcą ci przekazać aniołowie? O matko, okej. Czuję, że chodzi o pierwszą, a nie, chodzi o tą kartę tutaj, nie zauważyłam. To jest ta, która się wydzieliła tutaj spod spodu. To są dwie karty, dziękujemy. No i one tutaj wyleciały na to zdrowie. Zobaczymy, co to będzie za przekaz jeszcze, ale to może być połączone bardzo. I tak. 11, 11. Wypowiedz życzenie i 3, 3, 3. Wsparcie. No właśnie, jak wypowiesz życzenie do wszechświata, że potrzebujesz wsparcia, czy to w sytuacji finansowej, czy integracji tego cienia, czy jakiekolwiek jest twoje marzenie, to dostaniesz wsparcie od wszechświata, ale no właśnie, żeby móc wypowiedzieć to życzenie w czystości intencji i pozwolić sobie przyjąć to wszystko, co chce dać ci wszechświat, to tutaj niezbędna jest praca z twoim wewnętrznym cieniem, z tym wszystkim, o czym mówiłam na początku, bo tak jak mówiłam, brak integracji wewnętrznego cienia prowadzi do autosabotażu i wtedy tego życzenia nie można w odpowiedni sposób wypowiedzieć, w cudzysłowie, tak? Chodzi tutaj bardziej o to, co myślisz i czujesz na co dzień a propos tego życzenia, bo właśnie to jest twoje życzenie, które wysyłasz do wszechświata. Także ważny tydzień w tym, żeby pomóc sobie odblokować się na wsparcie wszechświata.
I za chwilkę teraz będzie duży rozkład, sprawdzę, co idzie w Twoją stronę, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał, będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat jest w opisie, tam znajdziesz też maila do mnie. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie rzeźbiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. I teraz co idzie w stronę strzelca przez te następne 7 dni. O, już tutaj idzie, aha, moment, idzie coś, co nie chciało czekać z ujawnieniem się, <laughs> bo tutaj już się karta odwróciła, także zacznę od niej. Jest to karta lecącego ptaka. Ona mówi o tym, że w Twoją stronę idzie jakaś wiadomość. Może to być wiadomość na temat Twojego marzenia, życzenia. Tutaj też chcę nadmienić, że jeśli jesteś już długo w trakcie pracy nad swoim wewnętrznym cieniem, no to już coś tutaj może się zamanifestować dla Ciebie, bo mamy 11 11, mamy 3 3 3, mamy to, że jest to dla Ciebie bezpieczne, by otrzymywać, no ale jest ta królowa cienia jednak, więc to wszystko zależy od tego zintegrowania cienia. I tutaj, co to mogą być za wieści? To może być ostrzeżenie przed problemem w najbliższej przyszłości, więc tutaj też może być przekierowanie na inną drogę, żeby Twoje marzenie mogło się spełnić. Co tutaj jeszcze? No <laughs> jest bardzo dużo tych przekazów, nie ma takiej jednej historii, także dostosuj to do siebie, ale zanim powiem, jakie to mogą być wiadomości. Te wiadomości mają uruchomić w tobie właśnie proces zauważenia czegoś ważnego, Zaświecić światło na to. O tym mówi też ta karta i też ta karta światła słonecznego. Więc jeśli to nawet nie jest taka wiadomość, którą chcesz otrzymać, no to tutaj to jest wszystko po to, żeby ten proces uruchomić bądź zakończyć dla tych, którzy są w nim już długo. I te wiadomości teraz. Możesz dowiedzieć się, że ktoś w Twoim otoczeniu jest dwulicowy. Dalej. Może to być jakaś wiadomość o tym, że coś będzie ograniczone, o tym, że coś Cię będzie frustrowało. Tutaj też może być wiadomość na temat jakichś spraw rodzinnych i mogą to być jakieś problemy do rozwiązania, albo związane z rodziną, albo jakieś inne mogą być też związane z dokumentami, administracją, bo to jest karta atramentu. Czy tutaj jeszcze jest coś a propos wiadomości? A tak, jest jeszcze karta, która mówi, że powinieneś, powinnaś zaakceptować konstruktywną krytykę. To dla tych, którzy są w tej sytuacji, że właśnie tak bardzo chcą pomóc, że aż prawie że manipulują albo manipulują, to tutaj ktoś ci powie coś na ten temat i warto to przemyśleć, no ale to nie jest dla wszystkich. Tutaj możesz też otrzymać jakąś wiadomość o tym, że coś jest opóźnione, że są jakieś przeszkody w jakiejś sprawie. O tym mówi karta pagórków. Dla wielu z Was to wypowiedzenie życzenia, marzenia będzie, żeby rozwiązać te sprawy tutaj, które się pojawiły. No i tak, jest tutaj karta złamanej obrączki, koniec romansu, koniec biznesu, koniec współpracy. No to dla tych, którzy się dowiedzą o dwulicowej osobie, wielu z Was się zdecyduje na zakończenie tej współpracy, relacji, cokolwiek to jest. Chociaż no, nie będzie łatwo podjąć decyzji. To jest też taki tydzień, takie 7 dni, gdzie trochę toczy się koło, ale się nie zatrzymuje i nie możesz podjąć decyzji, nie wiesz, co zrobić dalej.
Tutaj warto w tych momentach medytować i znaleźć rozwiązanie w swoim sercu, no ale tak jak mówię, jeżeli nie jest zintegrowany cień, to trudno jest usłyszeć te wskazówki. W każdym razie tutaj dla tych, którzy to już wszystko przeszli i kończą integrację cienia, mam wskazówki, co się może miłego wydarzyć przez te 7 dni, ale to też są wskazówki dla tych, którzy zintegrują swój cień i to się wydarzy w przyszłości. Mamy tutaj jedynkę i trójkę, więc może się wydarzyć za tydzień, 3 tygodnie, miesiąc, 3 miesiące, rok, 3 lata, w zależności od skomplikowania tego procesu integracji cienia w sobie, ale te lata to są już takie ekstremalne czasówki. I tutaj na pewno wzrośnie w wyniku integracji cienia Twojego wewnętrznego, wzrośnie Twój poziom obfitości, idzie w Twoją stronę wiele rzeczy materialnych i tutaj też, zwłaszcza dla tych, którzy kończą relacje albo skończyli relacje już, to może pojawić się nowa osoba, z którą spędzisz bardzo przyjemne chwile. Nie jest to karta jakiejś wielkiej miłości, no ale przyjemnymi chwilami może zacząć się też trwalsza relacja, więc nie, czemu nie? Dobrze. I teraz jeszcze Twoje słowa mocy. Możesz je powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą, co będzie bardzo istotne w tym czasie integracji cienia, bo to nie jest łatwy proces. I tutaj, o, szanuję wybory innych ludzi i pozwalam im być takimi, jakimi chcą być. Jeszcze raz przeczytam. To jest zwłaszcza dla tych, którzy za bardzo biorą odpowiedzialność za życie innych, przejmują się, no jak on może tak robić, ja bym zrobił inaczej i bardzo emocjonalnie to przeżywają. No albo dla tych, co tak bardzo chcą pomóc, że aż czasem się ocierają o manipulację. Szanuję wybory innych ludzi i pozwalam im być takimi, jakimi chcą być. Tutaj nie zwracaj się w stronę tego, co robią inni, jak oni myślą i tak dalej. Tutaj warto zająć się sobą i tą integracją cienia, a to, co robią inni, to jest już ich sprawa. Kochani, tak jak mówiłam, zapraszam na moją medytację prowadzoną, w trakcie której możesz bezpiecznie zintegrować swój cień. W tej medytacji pomagają Ci aniołowie światła. Link do tego filmu za chwilkę będzie na ekranie. Tak jak link do mojego czytania bezterminowego Wybierz kartę z numerem anielskim 333. Żeby przejść do jednego z filmów, kliknij w miniaturkę. Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.